Jeżeli Michałek, nasz kochany, ma Ascendanta 3, a ktoś jest niżej i kupuje jakieś coachingi, żeby być wyżej, naprawdę, to mnie to rozpiera, nie?
No.
Przez ciebie, jakiś widz trafił do szpitala, nie? Dobra, robimy coaching, robimy coaching, robimy coaching. Czy ja mam jakąś koszulę wyprasowaną? Może bym założył jakąś ładną. A nie, za 3 złote to przecież gdzie ja będę kurwa za 3 złote dla kogoś koszulę zakładał?
Jabol MACIASS 33 na DC.
No tylko, że skąd ja mam...
3 złote.
Jak ty masz nick...
MACIASS 33 na DC.
Jak ty masz nick Macias 33 na Discordzie, no jak? No nie, no to chyba nie zrobimy tego coachingu. To ja wysłałem ci dowód na IG? Dobra, sprawdzam to, Majki. Ej, faktycznie, wysłał swoją fotkę, patrzcie. To chyba on. To robię mu coaching chyba. Dobra, Michał, to robię ci coaching, chodź.
Siema. No wiem, że to ja.
Siema, Michał. Siema, Michał, dzięki za to 3 złote, no. Jaka jest twoja ranga w piku w ogóle? A właśnie, Michał, może podesłałbyś twojego trackera, żebyśmy mogli na to rzucić okiem? Już wiem, co jest twoim problemem, Michał.
Co?
Wiem, co jest twoim problemem.
No. Co?
Po prostu jesteś chuj. Wszystko. No <laughs> jesteś po prostu chuj, Michał. No cóż mogę ci powiedzieć, tak? Ale to nic.
No.
Spokojnie. Zakupiłeś pakiet, ale spokojnie, Michał.
No ale... No coaching kupiłem.
Zakupiłeś pakiet premium coaching, więc my wyciśniemy z ciebie, wiesz, wszystko co dobre.
Dobra.
Ale z tego co widzę, Michał, tak, nie możesz grać Jett, Reyną, Neon, Clove, Chamberem, Cypherem, Sową, Killjoy, ISO, Raze, Deadlock, Vice, Brimstone'em i Gekko, Michał.
Dobra.
Tymi postaciami nie możesz zagrać, okej?
A to jakie nam zostały?
<laughs>
Sage na pewno została.
Nie, Michał, możesz spróbować Sage, możesz spróbować Sage.
Mam ranket.
Bo on jest... Bo mój zawodnik jest high elo, Jaocin, mój zawodnik jest high elo.
Ja Ocin, learn to play może, co?
<laughs> Ja Dobra, Michaś, co ty tutaj pikniesz?
No.
Śmiało, poczęstuj się, czym byś chciał. Pamiętaj, musisz piknąć pik dla siebie taki, wiesz, komfortowy. Nie, że filujesz pod drużynę, tylko czymś, co lubisz grać, żebyś ty się cieszył z tej gry po prostu. Jak weźmiesz tą Reynę, to ci wyjdzie bombę, jak tą Reynę weźmiesz.
A masz jakieś propozycje?
Jasne, Michał, wszystko co chcesz możesz wziąć, słuchaj.
Jakieś... Ej, bo ja Ocin piszę, żebym Sky wziął. Sky.
No Michał, jeśli chciałbyś spróbować Sky, to śmiało. No i lecimy, Michał, będzie Sky. Super. Super, Michał, super, Sky. Czy wiesz, jak się gra po defensywie jako Sky może?
No.
Pogadajmy o tym.
No nie wiem, no leczysz teammateów?
Nie, no jak leczysz, Ty się możesz powinieneś leczyć chyba.
A.
Ja pierdolę, debil. I rzucasz flesza na głęboko, żeby zobaczyć, czy są przeciwnicy.
No, o co ci chodziło?
O, okej.
No i dobra, już, po planie.
No i po planie, no i po planie.
Planie.
Ty masz dobrego Cyphera?
No stary, ja mam takie trapy!
Okej, Michał, no to dawaj tego Cyphera, okej.
No, bierzesz?
Okej, dawaj, no. Dawaj, no śmiało, Michał, pokaż tego Cyphera, no.
Dobra, dobra, dobra.
Jestem, Michał, jestem, okej, setupik, no.
Dobra.
Jest setupik jeden, fajnie.
Ładnie? Ładnie, ładnie, co?
Nie, chuj jest ta kamerka.
No to sobie ją wezmę! Se postawię tu, jak ci coś nie pasuje.
Nice, jeszcze gorsza, brawo. <laughs> Nie no.
Widzę hukę teraz, patrz. O.
No.
O.
Żartujesz, jak trzech na mapie widzisz, że jest na innym BS-ie?
Idę, idę, no idę, idę.
N-word in chat? Jak to? Gdzie? Jak to? Kto? Gdzie jest N-word?
No patrz, na razie dobrze idzie.
Ama derken 8 tane ne yapıyorum?
No nie no, super idzie, Michał, super idzie. Czemu masz outlawa w ogóle?
Jet gel şerif atalım kanka, dans yapalım.
Jak to się stało?
Podniosłem.
A, podniosłeś sobie.
Dobra, dobra, wiem jaką kamerkę. Tom!
No, ona jest spoko. Tylko ją mogłeś dać tam głębiej jakby, ale ona jest git, no.
Nie ma nic rąk.
Ha! No co to znaczy nie ma nic long po takim sprawdzeniu?
Dobra, idziemy dalej.
Nie, ty jesteś chory chyba.
Wracamy na...
Ben lambaya bakıyorum arada.
Idź na heaven, na heaven, na heaven jestem. Jaką masz rangę już? Immortala 2. Oj, oj, oj. Michał, może jakieś wnioski po trzech rundach?
No, zrobiłem, nie? <laughs>
No, <laughs> no tak, to jest prawda, nie? Ale chodzi o to, że oni chodzą tylko na A. To może tam przejdziemy. Co ty na to?
No, możemy iść. Jakie dobre tutaj te.
No okej.
A dobra, tu dam na wyskok, jakby Rejs chciała wyskoczyć. To jest dobre, to jest dobre.
No, to idź do OBS-a teraz. No, to jest spoko, to jest spoko, to jest spoko.
I teraz cyk!
No. Co ty robisz?
Zabijam.
Ale czemu tak <laughs> wybiegłeś?
Ej, bo ja myślałem, że to Jet tu jest, ona mi zniknęła.
Michał.
Ej, ja może będę grał na tym Istanbulu.
Nice. Nie, Michał, raczej nie. A powiesz, co, zapytasz się kolegów z teamu, co u nich?
Dobra.
Może?
<laughs> Powiedział mi, żebym zamknął grał.
<laughs>
<laughs> To już nie pogadamy z nimi, to nie ma co.
No.
Peki.
Gekko ma ulta, więc polecam ci dać trapa na stopy, takiego niskiego, niskiego teraz, no.
Evet, üstünü ben yapalım.
Jakiegoś niskiego i na przykład zagrać
Neyse.
Tak.
sobie z elbow.
Takiego damy, co?
No, fajnie, fajnie.
A.
Słyszałem, że się schyliłeś do monitora, żeby namierzyć to.
No schyliłem się akurat.
No właśnie było słychać, że tak zanurkowałeś lekko.
<laughs>
To do elbow idź może, co? Żeby pod te trap.
Idę, idę, no. O, kamerce zapomniałem.
No. Mhm, okej. No, Michał...
Pojeb... Go!
No nie wiem, ja bym zapytał, czy ciebie nie Przecież widziałeś na Satchelu, jak leciał, że ma Judge'a albo Bakeja.
Nawet nie zwróciłem na to uwagi.
No to może następnym razem zwróć na to uwagę.
O! Dobra.
Pakiet 3 złote bycia miłym 15 minut zakończony został, Michał, oficjalnie.
Zakończone? Dobra.
Tak, więc lepiej się skup teraz, chłopaku.
<laughs>
Lepiej się skup teraz. Na chodzisz cały czas na to B, no jak oni chodzą tylko A.
Dobra, to stąd idę, kurwa.
Teraz nie ma czasu już na to!
Dobra, to nie idę, Jezus, Jezus. O kurwa.
Co ty robisz? Przypomnij nam, jaką ty masz rangę?
Ascendant 3, w piku miałem Immortala 300 elo.
Puka. Możesz dać info kolegom.
No mówię, mówię.
Abi smoke atayım.
A, bo ja nie słyszę.
B smoke atalım.
Maymun karşı reis.
Michał, co?
Dobra!
Co chcesz powiedzieć?
Dobra, nieważne. Chciałem coś powiedzieć. No już nie chcę nic powiedzieć.
Jak często grasz Cypherem, Michał?
No kiedyś grałem często, ale mi się znudziło i zacząłem grać duelistami.
Mhm, duelistami, Michał, ty grasz.
No.
Okej, Michał.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co czekaj, co czekaj, Michał?
Okej, dobra. No bo myślałem, że ugra.
Grasz jak p***ane, weź się w garść, no!
Dobra, zmieniam celownik.
Ale po celownik zmieniasz! Czemu ty nie masz nigdy pieniędzy i cały czas grasz Bucky, Stinger?
No bo forsuję, forsuję.
No to przestań!
No dobra, okej.
No nie, tą kamerkę, ja nie mogę patrzeć na to idiotę jeba, no.
<laughs> Ej, patrz, chciałem pójść A i gość mi powiedział go B i jest A. I tu jest już wiadomo, że to jest wina drużyny po prostu. Chuja.
Ty se tak wmawiasz, że masz team. Przypominam, że masz... Zobacz, co ty robisz. Zobacz, człowieku.
No no ale Clove przebija mi
Ja...
Ya.
smoka.
Człowieku, co ty robisz? Michał.
Dobra, dobra.
Dobra, Michał. W następnej rundzie posłuchaj się samego siebie i pójdź tam, gdzie myślisz, że będą, okej?
Dobra, okej.
Okej? Nice.
Nie, no bo nie ma sensu słuchać tych ludzi, co nie?
No wow, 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 Michał, wow.
No.
Naprawdę wow. Niesamowite to jest, no.
Powiem ci szczerze, że kasy to nie ma. U, bieda, <laughs> bieda piszczy.
Kto by się spodziewał, Michał, jak forsujesz co rundę.
Dobra.
No już okej, pogadamy później o tym.
Naprawimy to potem. Pogadamy później, no.
No.
Daj grać. <laughs>
Wiesz, że to się da
Lamba giriyor amına koyayım.
Co?
Söylesene.
Ty udajesz? To jeśli mógłbym cię zapytać? Jest, Michał, widzisz, ile rund minęło? 8. 8.
No.
W 8 rund głową nie strzeliłeś dalej, że enemy Raze cały czas saczeluje się za traka i wbiega do lamp z judge'em na plecy. Co rundę robi to samo.
Ej, dobra.
Jeba...
Dobra. Pomysł. Mam pomysł teraz.
Mhm. Jaki masz pomysł?
Patrz, patrz. Damy trapa tutaj na wyjście jednego, a drugiego damy tu w lampy.
Bo
Jakiego dać trapa?
no tak, żebyś z Heavena mógł zabić, no nie wiem.
Bunda bizim söylüyor amına
Stąd, tak.
Çözeriz.
No i drugi B się do prawej bardziej, no tu, no.
Damy takie... O tutaj gdzieś, co?
Git.
No, no.
No idź na Heaven. Michał, ja nie wiem, jest 3-5, ty chyba ani razu Vandala jeszcze nie kupiłeś.
Ukrócony! Esa kurwa.
Oni nie dają smoków, czy o co chodzi? O, dali, no to piknij i zabijaj.
Właśnie.
No tego nie przeskanujesz, Michał.
To się nie da skanować, kurwa. Właśnie lipa.
No lipa, na dole jeden do lewej.
Śpi.
Nice, Michał!
Mieć.
Nice! Fajnie!
O, odpalimy i defujemy. O kur...
Nice, fajnie. Ten nasz niespodziewany trap odkryli jednak, spodziewali się.
No dobra, ale drugie się nie spodziewałem.
Wyskoczył ci, wyskoczył ci.
Idiot.
Też się spodziewał, patrzył na niego.
Gekko hala burada. Ultisi de var.
Patrz, tutaj damy takiego. Pomysł.
Otwar.
Aj. Dobra, ale runda wygrana.
Jaką ma rangę Michałek? Ascendanta 3 w piku Immortala.
Ascendanta 3. Dam takiego, jakby szybki miał
Bilmiyorum ben
koyayım.
rush zrobić z longa.
Gelsene, flash gelsene, flash'ım alma
A wiesz, że jak on może kucnie, to on po tym przejdzie?
Zagram.
Kanka tamam deneyeceğim.
Nie, nie przejdzie.
Nie? Okej. Ej, twoja drużyna cię kieruje, ty nic nie robisz w tej
Değil mi seni?
Ya.
grze.
Ale co nic nie robi? No dobra.
O kur...
137 adam.
I teraz, Kuba, powinieneś tutaj w montażu dać, jak on mówił, że miał w piku Immortala 3300 elo. Przypomnij nam, jaką ty masz rangę?
Ascendant 3, w piku miałem Immortala 300 elo. Okej. Dam teraz takiego.
Michał, dobra, pierwsza rzecz, Michał, bo ty rzucasz trapy, ale ty nie stoisz pod te trapy, żeby je skanować. Rzucę tu Cage'a przed siebie, nie, rzucę Cage'a przed siebie tu na BS, tutaj, no.
Dobra, teraz stanę.
Jak oni będą wchodzili, to odpal z tego Cage'a, zróbże coś.
Phoenix yeşilde oğlum. Ha ultisiymiş ha.
Kurwa.
Fajnie, Michał, no.
Pardon, sorry.
O! Ej, chciałem go zrobić w podpuchę, że przez nejda ni chuj nie wyjdę.
Nice.
<laughs> Się spodziewał.
Prawie wyszło, Michał. Widzisz, o, nawet dostaliśmy pozdrowienia ze szpitala na czacie. Przez ciebie, jakiś widz trafił do szpitala, nie?
<laughs>
No nie. Ej, Michał, a powiesz nam, Michał, wszystkim, do czego ci była ta kamera, której nie odpaliłeś, mimo że zajebałeś, użyłeś ulta i mogłeś, nie wiem, kliknąć kamerę czy coś?
Adam görmeden rahat tutuyor ya.
Niepotrzebna była w sumie, no.
A, okej, no dobra.
Bombada hele bir keyif attı.
Dobra, Michał, może coś skolujesz z kolegą, żebyście razem zagrali?
Nie, oni mnie nie słuchają.
Michał, ale właśnie takie coś się dzieje, nie?
O kur...
Ne vardı?
No, a później wystawisz, a później mi wystawisz jedną gwiazdkę,
Nie, ale po co ty gadasz, żebym ja kolował?
34.
na coachingu.
Jet
<laughs> Ej, ale myślisz, żebym się mnie posłuchali, jak ja mam takie
A później jedną gwiazdkę. Tak.
Fiucia.
staty?
3 złote 3 grosze.
Myślę, że tak. Dobra, Michał, posłuchaj mnie.
Oj.
Teraz w tej rundzie musisz iść na lurka i musisz zobrazować mi, jak chcesz, żeby wyglądała
No. Dobra.
Çok şaşırdım ya.
twój lurk, żeby wyglądał.
Bir buraya bir buraya.
Powiedz, wytłumacz.
Imo, poszedłbym do showerów i trochę ich podpuścił, że niby idziemy A.
No. Nie, nie podpuścisz ich tak.
Nie?
I mogę grać po prostu w 10. tempo z kibli. Idź kible, ale w 10.
Nie.
tempo i na plecy. No idź te kible, co ty jeba.
Nie, idioto, widzisz, że padli we dwóch w huce?
No i co z tego, ale możesz im iść na plecy jeszcze.
Idę im pomóc!
No to nice, zajebista pomoc.
Ej, ty jeszcze nawet... Nie wiem!
Nice. I pomogłeś im?
Weź do mnie nie gadaj, typie!
Pomogłeś im!
Ty gadasz, jakbyś Radianta miał.
Dobra. No bo mam!
A grata!
Przy obladaniu tego majestatycznego gracza Valorant o imieniu Michał dochodzę do konkluzji, a naucz się grać.
<laughs> Dzięki za piątkę, no racja, nie?
Pan na chuj on do mnie przyszedł.
Zgadzam się.
Ej, wyzwał mnie w tym donate.
Nie, nie. Ciebie?
No.
Michałek, no jak? A po chuj tak pikujesz, powiesz mi?
Bo bejtuję na Clove.
No a która pikuje? No to bait. Schowaj się! Ty jesteś tępy!
Ale to mnie bejtuje!
Ty jesteś tępy jak jakieś, no nie wiem!
Dobra, ale...
Już 25 widzimy się na PGA. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy będziecie. I z tej okazji Cougar przygotował dla was duży rabat z kodem szalony20. Możecie kupić taniej sprzęt. Link do oferty macie w opisie.
Czuję jakąś podpuchę na lango.
Michał, ale ty musisz myśleć na tym Sentinelu coś, rozumiesz? Musisz myśleć coś, a ty grasz jak d***.
Kayıt
Ja nie wiem, no nie wiem, to jest jakieś chyba najgłupsze lobby Valorant, nie? Co to są za debile jebani?
O, boli cię, bo dobrze zagrałem.
Ale jak dobrze zagrałeś, idioto!
O.
Co zrobiłeś dobrze?
O.
No nie mogę.
Ojoj.
Evet.
Po prostu powiedz, że zagrałem zajebi i wygraliśmy rundę, dzięki.
Chujowo zagrałeś co najwyżej, no.
Ta. <laughs> Pobec się, typie, pobec się.
Ja nie wiem, ja nie rozumiem. Jeśli Michałek nasz kochany ma Ascendanta 3, ma Ascendanta 3 i miał Immortala 3, a ktoś jest niżej i kupuje
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Eskiden oynuyordum ama. Şu an da oynuyorum.
No.
jakieś coachingi, żeby być wyżej, to ja...
Nie no, ludzie jesteście tragiczni.
Naprawdę, to mnie to nie? Dzięki Jurek 20 za donate.
JULE.
Tak, tak, powinien wysyłać hajs na coaching. Dobrze napisałeś. Dziękuję bardzo za 3 złote. Dzięki bardzo za 3 złote, mordeczko. Trzymaj się, pozdrawiamy.
80.
Cage'a możesz dać do CT na przykład.
Unik.
Eline sağlık.
No.
Okej, Michał.
Dziesiątka była.
No, jakbym miał ci wystawić taką ocenę w skali do dziesiątki, to byłoby to 3, bo naprawdę zagrałeś jak g***a, ale tak, no, ale dzięki, Michał, dzięki.
Tak? Ale rankeda wygraliśmy.
No, wygraliśmy, kurczę, więc chyba się opłacało, tak?
Dzięki za coaching. No, opłacało się.
No kurczę, no i świetnie, no i super.
No, opłaca się te pieniądze wydawać.
No i super. Kolejny zadowolony klient.
No patrzcie ludzie, immortale.
Ja lecę dalej.
No.
Dzięki.
Tutaj będę niedługo.
No, tutaj na pewno nie, ale dzięki, dzięki Michał.
<laughs>
Trzymaj się, trzymaj się Michał. Siemanko, siemanko.
Siema, siema.